Witajcie dzieci, os... co? Co źle? Witajcie dzieci. Ostatnio grając na Bedwarsach rozwaliłem cały team. Co prawda z patyka, ale rozwaliłem. A to oznacza, że jestem pro. Więc chciałem wam pokazać, jak grać. Dobrze, więc na początku bardzo dobrze trzeba obudować łóżko i pójść na diamenty, żeby zdobyć fajne ulepszenia. Na emeraldy na środek lepiej nie iść, bo mogą tam nas zabić. Warto też zrobić mur, wtedy będziemy mogli fajnie do nich strzelać, a oni w nas już tak niekoniecznie. Patrzcie, jaki elegancki mur. Teraz możemy tutaj sobie wejść i strzelać do nich. W ten sposób nikt nie zdobędzie mojej bazy. <laughs> Ha, ha, ha. Dobrze, skoro łóżko jest już bardzo dobrze obudowane, teraz możemy iść na diamenty. Na tej mapie są tam oraz tam. No i jeszcze tam dalej, ale to wiecie, naraziłbym się na innych przeciwników. W ogóle jak ja chciałem tu nagrać, to na początku nic mi nie wychodziło, w ogóle nie mogłem nagrywania odpalić, coś tam jakiś błąd wyskakiwał czy coś, ale Wafel mi pomógł, mój kolega dobry, ustawił mi tu wszystko, jakieś filtry zrobił nawet, nie wiem co to jest, ale działa i teraz mogę sobie dobrze nagrać, tylko że patrzy się teraz na mnie debil jeden, no nie bij! Tylko agresywny jakiś, cokolwiek mu powiem, to on mnie bije. Niedobry ty. Zostaw. Mam już szarpa i prota dwójkę, chociaż w sumie chyba powinienem iść raczej w piecyk, żeby tutaj, nie wiem, na przykład, o, szybciej na golemy, żeby zarobić. To by było bardzo dobre. Ale jak na razie nikt mnie nie atakuje, więc... W sumie, skoro nikt mnie atakuje, to po co mi prot i szarp? No widzicie, nawet najlepsi, najbardziej pro gracze czasami popełniają błędy i kupują to, czego nie potrzebują. Tak to jest, jak czasami się nie pomyśli, ale kiedy gra się w taką grę jak Bedwarsy, czasami nie ma czasu na myślenie. I teraz mamy już nawet w piecyku emeraldy, chociaż nie wiem po co mi one, co ja za nie mogę kupić. O, zbrojka, zbrojka się przyda, to jest bardzo dobre. Albo obsydian, to też jest dobre. Ej, jakiś Oliox jest blisko. Patrz, widzicie na minimapce? On się buduje gdzieś tutaj, nie widzę go jeszcze, nie wrenderowało się. Tam jest! Strzelasz w niego!
Haha, i co teraz, co? Ty nie masz takiej bazy, a ja mam. I do mnie nie przy... O, strzela we mnie! Skubany! Idź stąd. Nie przyjdziesz do mnie, haha! I teraz kupiłem sobie golemy. One bardzo nam ułatwią sprawę. Możemy sobie tutaj na przykład o na łóżku jednego dać, drugiego tutaj i trzeciego tutaj. Jak ktoś przyjdzie, to będą go bić. Na wypadek, gdybym ja na przykład zginął, no bo wiecie, nawet ja potrafię umrzeć. Ale oni biją dobrze. Niestety można tylko trzech na rundę. Nie wiem, kto to wymyślił i po co w ogóle. A silverfishy dziesięć. Tak to bym kurde rzucał na każdą bazę dwadzieścia silverfishy i by, bym był niepokonany, ale nie. Jakiś limit dali. Nie wiem po co w ogóle. A ze złotem co zrobić? Mam pomysł. Drewniany mur. Ale nie, nie chce mi się. Kiedyś Majusia nauczyła mnie, żeby kupywać bardzo dużo refów. Wtedy możemy się ciągle leczyć. To jest chyba wystarczająca ilość. Kilka sobie odłożę na wypadek, jakbym zginął i potrzebował później. O, i strzał dużo trzeba przecież, no bo jak tu będą przychodzić, to trzeba będzie w nich strzelać. O nie, Oliox się znowu zbliża. Gdzie on jest? Tu? Diamentową zbroję ma! O kurde, ale kozak. Mogę tego nie przeżyć. Ile mam emeraldów? Dopiero cztery, ale ten piecyk jest słaby. A ile na konnego prota? szesnaście. Kurde, kto to wymyślił, żeby tyle zbierać? Ej, patrzcie, jaki głupi golem chce popełnić samobójstwo. Nie skacz, będziesz mi jeszcze potrzebny. Brat Bicka jest gdzieś niedaleko. On mnie będzie atakował? Buduje się! Idź stąd! Idź stąd! Halo. Zniknął staba, ale pokazuje się tam. Co on robi? Jak on to zrobił? Cheater jakiś! Oliox! Oliox! Nie rób tak! Oliox! Gdzie ty jesteś? Oliox! Nie znikaj tak! Bijemy go! Golemy, pomóżcie! Czemu te golemy nie pomagają? Oliox! Nie bij z patyka! Nie chcę spadać, proszę! Golem! Golem mnie uratował, dzięki! Nie no, kurde, zdenerwowali mnie. Tak nie może być. Który raz mnie już atakują? Czwarty? O nie, nie, ja na to nie pozwolę. Golemy, brońcie tutaj bazy. Ja mam nadzieję, że, że wam się uda. A ja idę zaatakować kogoś. Olix, Olix jest blisko. Strzelać w niego! Pum! Pum!
Twardy jest! Twardy zawodnik! No nieźle! Ale ja jestem twardszy. Cześć Olix, Olix, Ol... Ej, cześć, patrz patyk! Ha, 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 spadłeś! Super! Nikt mnie nie pokona. Gdzie jest baza Olixa? Olix? Ale most dziwny! Ciekawe, czy tam jest czerwony, czy Olix. Nie, to nie jest Olix, to jest Oliox. Tu jest Oliox. On ma tu bazę. Czerwony mu pewnie chciał zaatakować, ale mu coś nie wyszło. Z patyka mnie bije. O, już nie pobije. Teraz siekierka i rozwalamy. Ha, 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 wygrałem! Chciał zaatakować mnie, a ja zaatakowałem jego. I wygrałem. To został jeszcze tylko brat Bicka. On nie powinien stanowić żadnego zagrożenia. Na Ezie pójdę do niego i... No patrzcie, jak łatwo, nawet nie musiałem do niego iść, przestraszył się mnie. Taki dobry jestem, haha. Dobra, skoro już wiecie, jak się bić i jak wygrywać na Bedwars, to mogę was opuścić. Cześć!